Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy w kolejnej rozmowie Gońca Bartoszyckiego. Dzisiaj nasze zaproszenie przyjęła pani Alicja Paprocka-Eber ze Stacji Socjalnej Joannitów w Bartoszycach. Dzień dobry.
Dzień dobry, miło mi bardzo.
Będziemy rozmawiali o działalności prowadzonej przez panię stacji, bo oprócz pani Alicji pracuje tam jeszcze jedna osoba, tak?
Koleżanka, tak, Bożena Warchoła.
Zacznijmy może od takiego ogólnego pytania. Na czym polega wasza praca? Czym się tam zajmujecie?
Może nim przedstawię, czym zajmujemy się w pracy, przeczytam piękną preambułę Joannitów. W świadomości tradycji chrześcijańskiej miłości bliźniego, której służą od stuleci Joannici, pobudzani niedostatkami na świecie, chcą w dzisiejszych czasach odpowiedzialności przed Bogiem pomagać osobom cierpiącym i potrzebującym. A ideą naszej stacji jest pomoc właśnie osobom chorym, starszym, rodzinom wielodzietnym. Świadczymy pomoc socjalnym osobom zgłaszającym się do opieki w zależności od potrzeb. Jest to zaopatrywanie w odzież, w pościel, w środki czystości. To jest żywność, to jest sprzęt AGD, zakupowany też jest opał, meble. Wypożyczamy sprzęt rehabilitacyjny, są to łóżka, wózki, kule, laski, chodziki, balkoniki, nakładki, inhalatory, ssaki. Zaopatrujemy osoby potrzebujące w środki opatrunkowe, środki pielęgnacyjne, to są też pampersy, podkłady. Dysponujemy samochodem służbowym zakupionym przez Joannitów, dzięki czemu możemy dotrzeć do podopiecznych w ich miejscu zamieszkania. Udzielamy również fachową pomoc pielęgniarską oraz edukację zdrowotną rodzinom i chorym w zakresie profilaktyki i pielęgnacji. Mierzymy również ciśnienie tętnicze i cukier.
Czyli to jest takie ośrodek pomocy społecznej, szpital i jeszcze jakiś punkt pielęgniarstwa w jednym.
Tak, nasza pomoc jest uzależniona od potrzeb.
Tutaj już pani powiedziała, komu tej pomocy udzielacie. Tej pomocy udzielacie na całym terenie powiatu bartoszyckiego.
Udzielamy pomocy na terenie powiatu bartoszyckiego, oprócz miasta Górowa Iławeckiego, gdzie burmistrz Górowa nie podpisał umowy z naszym burmistrzem o współfinansowaniu stacji. To jest 1000 zł rocznie, przepraszam.
I do Górowa pomoc Joannitów nie dociera.
Niestety nie dociera.
Do miasta, a do gminy?
Do miasta, do gminy, tak, jak najbardziej.
Do gminy już tak. Dobrze, jak w takim razie wyglądają te procedury udzielania przez was pomocy? W jaki sposób można się do was zgłosić? Kto się może do was zgłosić?
No, do nas mogą się zgłosić wszystkie osoby potrzebujące. Jeżeli chodzi o sprzęt rehabilitacyjny, wypożyczany jest za okazaniem zaświadczenia od lekarza albo wypisu ze szpitala. Nie musi to być lekarz, takie zaświadczenie może też wypisać pielęgniarka. Współpracujemy z pielęgniarkami paliatywnymi, pielęgniarkami środowiskowymi, więc one jak najbardziej też takie zaświadczenie mogą wypisać.
A za wypożyczenie sprzętu płaci się?
Sprzęt wypożyczany jest całkowicie bezpłatnie, tak samo środki, które dysponujemy, wszystko to, co wydajemy pacjentom podopiecznym, jest wydawane bezpłatnie.
W jaki sposób to się odbywa? Przychodzi osoba do Was, która mówi, że potrzebuje pomocy i Wy jeszcze, nie wiem, sprawdzacie status tej osoby?
Jeżeli chodzi o zakup na przykład żywności, to jak najbardziej, jeżeli te osoby zgłaszane są nam przez pracowników socjalnych na przykład, więc jedziemy do tej rodziny i zbieramy wywiad taki środowiskowy.
Dużo tych osób zgłasza się do Was?
Tak, to jest dość dużo osób, robimy statystykę, robimy sprawozdanie, więc kwartalnie to jest 1000 osób, około 1000 osób albo ponad 1000 osób, które zgłaszają się do nas do stacji, które udzielamy pomocy.
To nie mało chyba, przyzna Pani.
No to nie jest mało, nie, nie.
A na przestrzeni lat ta liczba zwiększa się, zmniejsza, czy jest na tym samym poziomie?
Utrzymuje się mniej więcej na tym samym poziomie, ponieważ niektóre osoby, którym pomogliśmy, już radzą sobie, bo to nie jest pomoc przez tam kilkanaście lat, prawda? My pomagamy i te rodziny radzą sobie, zgłaszają się następne osoby o pomoc. Mhm.
A zapotrzebowanie mieszkańców jest duże?
No, zapotrzebowanie jest bardzo duże, tu mogę przytoczyć troszeczkę statystyki. Na przykład w ciągu 15 lat mamy wypożyczonych u podopiecznych ponad 70 łóżek. I na przykład takie łóżko, wypożyczenie z Olsztyna, z instytucji kosztuje miesięcznie 100 zł pacjenta. A pacjenci mają czasami po 10 lat nasze łóżka, prawda? 70 łóżek to jest dużo. Mamy wypożyczonych 130 chodzików, ponad 90 wózków inwalidzkich, ponad 200 kul na terenie całego powiatu. No to mówię, liczby mówią za siebie, prawda?
A zdarza się taka sytuacja, że jesteście zmuszone odmówić komuś pomocy?
Jeżeli, znaczy nie możemy, nie odmawiamy pomocy, chyba że nie dysponujemy w danym momencie na przykład łóżkiem. Wtedy uczymy, wtedy informujemy pacjentów, gdzie mogą się udać, gdzie taką pomoc mogą uzyskać. Do innych instytucji. Jest wypożyczalnia sprzętu również w Bartoszycach przy Sionie.
A czy zdarzały się na przykład takie sytuacje jak próby wyłudzenia pomocy, próby wyłudzenia sprzętu?
No raczej nie, bo łóżko no, potrzebne jest, jeżeli pacjent jest w domu leżący, prawda? Tak samo wózek, tak samo kule, czy inny sprzęt rehabilitacyjny, którym dysponujemy. Raczej takich sytuacji się nie zdarza. Mhm.
Jak w takim razie wygląda wasz dzień pracy? Bo jesteście tylko dwie panie praktycznie na cały powiat bartoszycki.
Tak, tak. <laughs> Pracujemy od godziny 7 do 15, od poniedziałku do piątku. Ten tydzień pracy jest rozłożony. Poniedziałki i piątki są to dni, gdzie jeździmy do podopiecznych do domu. Wtorki i czwartki dysponujemy swoją pomocą w stacji. Podopieczni mogą przychodzić, wtedy wydawany jest sprzęt rehabilitacyjny, wydawane są pampersy, podkłady, środki opatrunkowe. Czasami podopieczni przychodzą po prostu po to, żeby porozmawiać, jeżeli mają problem jakiś i my służymy im zawsze radą i pomocą.
Czyli to nie tylko taka pomoc materialna, rzeczowa.
Nie, nie, czasami to jest na zasadzie psychologa, tak.
Rozmowa wystarczy.
<laughs> Czasami na zasadzie psychologa.
Mówiła Pani o tych wypożyczonych łóżkach, tak? O 70 łóżkach, o innym sprzęcie, który trafia do potrzebujących, ale skądś Wy ten sprzęt musicie brać?
Tak. Tak. Wszystko to, czym dysponujemy, przywożone jest z transportami z Niemiec. To są w ciągu 15 lat, bo już 15 lat pracujemy. To nie jest jedno źródło, to nie są tylko Joannici, to są również dodatkowi sponsorzy. Dzięki między innymi współpracy z mniejszością niemiecką udało nam się nawiązać kontakty z innymi darczyńcami. To jest na przykład Hilfe und Tat, pan Gunther Grajewski, Lions Club z Glückstadt, Christian von der Leyen, pastor Klinke z Nienburga, Norbert Unkrych z Bad Bergzabern. No i oczywiście w pracy, jeżeli chodzi też o ten nasz dzień pracy, to musimy być dyspozycyjne, bo te transporty czasami przyjeżdżają w niedzielę. Więc jeżeli oni przejeżdżają tysiące kilometrów, musimy być zawsze do dyspozycji.
Panie wcześniej zamawiają, tak jakby składają zamówienie, czego najbardziej potrzeba, czy te transporty mniej więcej wyglądają zawsze w ten sam sposób?
Asortyment jest bardzo podobny. Zawsze potrzebne nam są pampersy, podkłady, wkłady pampersowe, środki pielęgnacyjne, specjalistyczne opatrunki. No tego nigdy nie jest za mało, ponieważ to jest strasznie drogie i rodziny, które zakupują, mimo że mają dofinansowanie z Narodowego Funduszu, to jest zawsze za mało. A osoba taka leżąca, chora w domu, to są bardzo, bardzo duże wydatki.
Ta pomoc z Niemiec, w jaki sposób jest to organizowana?
Organizatorem pomocy socjalnej i transportów jest m.in. dr Christian May. Jest on przewodniczącym Związku Wspierania Stacji Joannitów. Co najmniej 5 razy w roku odwiedza stację. Podczas każdej z wizyt odwiedzane są rodziny objęte opieką celem rozeznania ich potrzeb. Dr Meil organizuje również seminaria dokształcające pracowników. Seminaria te organizowane są raz w roku, prowadzone przez lekarzy z Niemiec, jego przyjaciół, którzy przyjeżdżają, jak również z lekarzy tutaj z Polski. Za swoje zaangażowanie i zasługi dr Meil w 2011 roku otrzymał u nas w Bartoszycach wyróżnienie Wolontariusz Darczyńca, a w 2013 roku Otrzymał tytuł honorowego obywatela miasta Bartoszyce. W tym też roku otrzymał z rąk prezydenta Rzeczypospolitej Krzyż Orderu Zasługi. Doktor jest również honorowym obywatelem miasta Malborka, Olsztynka, Węgorzewa, Pisza i Mrągowa.
Czyli pomoc w bardzo szerokim zakresie, na wielu płaszczyznach.
Tak, tak. Mhm.
Dobrze, dziękuję serdecznie za rozmowę. Naszym gościem była dzisiaj pani Alicja Paprocka-Eber ze Stacji Socjalnej Joannitów w Bartoszycach.
Dziękuję również.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.